Jak ja zaraz lampę wyciągnę i dopalę sobie.
Bardzo złych warunków atmosferycznych jednostka wypłynęła ze świnoujskiego portu w swój ostatni rejs do szwedzkiego miasta Ystad. W chwili katastrofy siła wiatru na morzu przekraczała 12 stopni w skali Beauforta. Prom Jan Heweliusz nie miał żadnych szans na wygraną walkę z szalejącym sztormem i 6-metrowymi falami.
Niech na zawsze pozostanie w naszej pamięci. Proszę o uczczenie minutą ciszy w pamięć wszystkich tych, którzy nie powrócili z morza.
Niech też nie zabraknie naszej modlitwy, w której powierzamy Bogu dusze tych, których ciała nigdy z morza nie wróciły. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci na wieki.